W ostatnich dniach twórcy gry zasypują nas ogromną listą nowych zwiastunów sezonu drugiego i znów kilka otrzymaliśmy, poznaliśmy szczegóły odnośnie sejfów na wyspie w nowym sezonie drugim, mamy kolejne wycieki na event oraz ogrom nowości, które trafią do gry w nowym sezonie drugim. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, jak Kod Miigao i witam was na odcinku z sezonu drugiego oraz mini wydarzenia. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 300 fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. A więc tak widzowie, jak chyba każdy z was bardzo i to bardzo dobrze wie, już za równy tydzień od dzisiaj do Fortnite'a zostanie wprowadzony nowy sezon drugi rozdziału 6, a wraz z nim do gry trafi całkowicie nowy karnet bojowy, nowe przedmioty, lokacje i wiele innych ciekawych rzeczy. My gracze przez ostatnie kilka dni dosłownie co chwilę poznajemy nowe informacje w jego temacie, jak i w temacie eventu i w ostatnich godzinach nie było inaczej, ponieważ znów otrzymaliśmy kolejne jego zwiastuny z nowościami oraz co ciekawe wycieki na temat eventu sezonu drugiego. Na początku zaczniemy sobie, kochani, od tematu dwóch nowych współprac, jakie zostaną wprowadzone do Fortnite'a podczas trwania nowego sezonu drugiego rozdziału 6, a o pierwszej z nich poinformował nas leaker Hypex kilka dni temu, a jego post macie na moim ekranie. Możemy się tam dowiedzieć, że już niebawem do Fortnite'a zostanie wprowadzona kolejna kozacka współpraca, ale tym razem będzie to druga fala współpracy z Metal Gear i tak dla przypomnienia to ostatnim razem współpraca ta była dostępna w sezonie pierwszym poprzedniego rozdziału 5 i dodała wtedy ukrytego skina karnetu do tamtego sezonu w grze. Tym razem z okazji wydania tej współpracy otrzymamy od twórców gry nowe skiny, które zostaną wprowadzone do sklepu z przedmiotami za fałdolce i niestety jeszcze ich nie znamy, lecz poznamy je, gdy będzie bliżej do jej wydania w grze, czyli zapewne po którejś z aktualizacji w nowym sezonie. Spodziewajcie się przy okazji, że poza nowymi skinami otrzymamy jeszcze od twórców jakieś pojedyncze zmiany na wyspie z tym związane, czy może nawet jakieś darmowe nagrody dla graczy, ale tak jak zawsze nie są one jeszcze potwierdzone, a o kolejnej współpracy również dał nam znać ten sam leaker na Twitterze. Jego posty z tymi informacjami macie teraz na ekranie i możemy się tam dowiedzieć, że już niebawem do gry zostanie wprowadzona również współpraca z Yakuzą i w jej temacie mamy więcej szczegółów, bo znamy nawet skiny, jakie zostaną wprowadzone wraz z tą okazją do gry. Z informacji od tego leakera tutaj możemy dowiedzieć się, że skin Kazuma oraz Goro zostaną wprowadzone do Fortnite'a z okazji całej tej współpracy z Yakuzą już niebawem i same skiny i ich przedmioty zostaną wprowadzone do sklepu z przedmiotami dla wszystkich graczy za fałdolce. W przypadku tej współpracy, tak samo jak w temacie tej poprzedniej, spodziewajcie się, że na wyspie pojawią się jakieś dodatkowe zmiany i nowości, a poza tym do gry będą mogły trafić również nagrody, ale to co dokładnie tam trafi dopiero zobaczymy, tak więc musimy poczekać na informacje.
Następna informacja odnośnie sezonu drugiego dotyczy kolejnego nowego jego zwiastuna, który został udostępniony do internetu wczoraj o godzinie 16 i ponownie było to zdjęcie przedstawiające nam nowości oraz dodatkowy opis i macie to widoczne teraz na moim ekranie. Możemy się tam dowiedzieć złe zachowanie, złe nastawienie, całe mnóstwo kościogniotów. Sezon drugi rozdziału 6 startuje 21 lutego, a do całego postu został dołączony obrazek przedstawiający nam ogromny znak powitalny z nowego miasta na wyspie. Sam znak wita nas w dość ciekawym miejscu, ponieważ jest to miasto zbrodni i nie wiemy jeszcze, gdzie dokładnie stanie on na nowej wyspie, lecz wiemy, że będzie to nowa lokacja i prawdopodobnie ten przedwczorajszy zwiastun tutaj jest tym nowym miastem, które wita nas na tym obrazku. W każdym razie poza tym znakiem jest tam jeszcze obok taka tabliczka i pewien leaker dał znać, że może to być wskazówka dotycząca nowego skina kolejnego karnetu bojowego i wskazuje on, że to ten skin na ekranie może trafić właśnie do następnego karnetu bojowego, bo jest on związany z tym znakiem na tym zdjęciu. Do tej pory znaliśmy tylko trzy skiny nowego karnetu bojowego, z czego jeden z nich nie jest jeszcze potwierdzony i jest to oczywiście ten skin widoczny tutaj, a te dwa pozostałe są oczywiście potwierdzone, a teraz mamy kolejnego niepewnego, lecz również możliwego skina tego nowego karnetu bojowego. No i jeszcze z takich ciekawych rzeczy to nic innego jak opis, w którym zostało zawarte słowo kościognioty i nie mam totalnie pojęcia, o co dokładnie z tym chodzi, ale mam nadzieję, że będzie to jakaś ciekawa nowość na wyspie i mam osobiście nadzieję, że będzie to jakieś ogromne miasto, tym bardziej po tej wielkiej tabliczce na zdjęciu. Następne informacje, jakie dla was mamy, dotyczą eventu oraz wyspy sezonu drugiego i na początku powiem wam o evencie, ponieważ widzowie, zaraz po udostępnieniu ostatniego zwiastuna na wyspie zaszły kolejne zmiany na event i tym razem serio pojawiło się odliczanie. Samo odliczanie pojawiło się w innej formie niż zwykle, ponieważ jest ono na ekranie na tych nowych elementach widocznych tutaj i widzowie, samo odliczanie odlicza do soboty godziny 21:30 i tak jutro o 21:30 w grze odbędzie się mini event na żywo. Już teraz mogę wam powiedzieć, że z samego wydarzenia na kanale pojawi się jutro osobny odcinek, w którym przedstawię wam wszystko, co musicie wiedzieć o evencie i pojawi się on o godzinie 10:05 i pamiętajcie, że jutro o 19:30 startuje live z eventu na kanale, także polecam go obadać. A i dodam, że wyciekły jeszcze te elementy tutaj. Kolejny wyciek w temacie sezonu drugiego dotyczy pewnej nowości, jaka pojawi się na jego wyspie i co ciekawe widzowie, informacja ta będzie dotyczyła sejfów, które tam się pojawią i po pierwsze, kochani, takie skarbce z przedmiotami wracają do gry w nowym sezonie drugim. Jednakże same skarbce przejdą, że tak to nazwę, generalny remont, ponieważ od teraz nie będzie czegoś takiego jak karta do sejfu, czy może medalion, tylko kochani, żeby otworzyć sejf, będziecie musieli się do niego włamać jak prawdziwi gangsterzy.
Z informacji, które podał nam leaker Shina ostatnio, możemy dowiedzieć się, że do skarbców gracze będą musieli się włamać za pomocą pewnego nowego przedmiotu i obecnie jest tylko jego nazwa kodowa, która nazywa się Meltanit czy jakoś tak. Prawdopodobnie gracze, zanim otworzą safe na wyspie, będą musieli się troszeczkę do tego przygotować, więc nie będzie to tak, jak było to do tej pory i na pewno nie będzie takie proste jak kiedyś, ale niestety, kochani, na teraz nie jestem w stanie wam podać szczegółów w temacie tych nowych skarbców na wyspie. Na teraz wiemy tylko tyle, że będą one na mapie na 100%, więc jest to bardzo dobra informacja oraz wiemy, że będą one się otwierały inaczej niż tak jak to było do tej pory, lecz spokojnie, to nie koniec informacji o sezonie drugim, bo mamy coś jeszcze w temacie wyspy. W ostatnich dniach na oficjalnym profilu Fortnite'a pojawił się short z lokacji od bossa na wyspie i jest to krótki filmik jako pamiątka z obecnej wyspy, lecz najważniejsze jest to, co zostało na nim przedstawione i chodzi tutaj o tą lokalizację na ekranie. Skoro na niej został nakręcony ten filmik, można się spodziewać, że okolice obecnego bossa z medalionem na wyspie jakoś się zmieni w nowym sezonie, tym bardziej, że po evencie pojawi się tam całkowicie nowy NPC, który może zmienić się w bossa, ale czy tak będzie, to sami dopiero zobaczymy. Następna nowa informacja w temacie sezonu drugiego nie jest jakaś wielka, ale również jest dla nas ważna, ponieważ dowiedzieliśmy się, na jakim etapie są obecnie twórcy gry i wiemy, że są oni obecnie na etapie testowania aktualizacji sezonu drugiego, ale jest to już druga jego aktualizacja. Sam update zostanie wydany w grze jakoś 25 marca i wraz z jego wydaniem do gry trafi ogrom nowości, tak jak przy każdej aktualizacji, ale to sami zobaczycie i przy okazji teraz w tle macie listę aktualizacji, jakie trafią w nowym sezonie razem z ich datami. Informacja ta może nie była jakaś ważna, ale dowiadujemy się dzięki temu, że nowy sezon drugi oraz jego pierwsza aktualizacja są już gotowe i trafią zgodnie z datą na stronie internetowej, tak więc nowy sezon jest 21 lutego, a pierwsza jego aktualizacja zaraz po starcie będzie dopiero jakoś 11 marca. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje w temacie eventu, jak i nowości i zwiastunów sezonu drugiego, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz sezon drugi, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!